Kto to był? Czy ja to byłam? Jak nie ja, to kto ruszał piłeczką? Czy ja umiem czarować? To niemożliwe. W sam raz na moje 9. urodziny. Jak fajnie. Przedmioty szybują w powietrzu. Jeżeli już tą moc posiadam, to posprzątam pokój. To jest najlepszy prezent na świecie. Muszę jeszcze więcej rzeczy wypróbować. O nie, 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 nie. Co ja mam teraz zrobić? Gdzie jest rybka? Woda się wylała. O nie. Blue, moja słodka rybka. Nie mogę jej znaleźć. Blue, Blue. Sky obchodzi 9. urodziny. Tak, i wiemy, co to znaczy. Tak, w końcu możemy róże kompasu używać. Czy Sky już swoją moc wypróbowała? Nie wiem, ale chodźmy do niej. Boję się, że Sky nie zatrzyma tego w tajemnicy. Ja się też obawiam, ona czasami nadaje jak adapter. Ach tam, musimy ją po prostu tylko ostrzec. Mam nadzieję, ale teraz chodźmy. Sky, wszystkiego najlepszego. Dziękuję, Flora. Umiem czynić czary, ale wylałam wodę z akwarium. Super, że tobie też się udało. Momencik, czyli wy wszystkie moce posiadacie? Ale to mojego problemu nie ratuje. Damy sobie radę. Marina, ty musisz zacząć. Mhm. Ty masz moc wody. Tak, Marina posiada moc wody, a te inne moce zaraz poznasz. Marina, ty umiesz się tak dobrze z twoją mocą obchodzić. Dziękuję. Jaką przeźroczystą i czystą wodę wyczarowałaś, prawie jej nie widać. Flame, Flora, czy wy też umiecie czarować? Oczywiście, patrz.
Podłoga jeszcze trochę mokra była, dlatego ją osuszyłam. Bardzo wam dziękuję. Flora, a ty jaką moc posiadasz? Moja moc to ziemia, ale akurat nie umiem tej mocy wykorzystać. Czyli te moce to ziemia, powietrze, ogień i woda. Ale jednej rzeczy nie rozumiem. Dlaczego nigdy nic nie mówiłyście o waszych mocach? Wszystkie zostałyśmy mocą w 9. urodziny obdarowane. Ja musiałam tajemnicę przed Mariną ukrywać. Marina ukrywała to przed Florą. Jak Flora 9 lat miała, otrzymała też moc. A teraz wszystkie posiadamy moc. Faktem jest to, że beze mnie tych 4 żywiołów by nie było. Tak, Sky, <laughs> tak. Sky, ty jeszcze masz piżamę. Przecież wiesz, że mamy występ. No właśnie, pośpiesz się. Nie, piżama mi szczęście przyniesie. Ale przecież tak nie możesz wystąpić na Sister Magic. A jednak mogę, przecież chcemy wygrać, czy nie? Sky, posłuchaj mnie. Ubierz w tej chwili coś normalnego. Flame, zostaw ją. No dobrze, Sky, ale przyjdź zaraz, bo musimy ci coś bardzo szczególnego pokazać. O, jestem ciekawa! Wszystkiego najlepszego, Sky.
Wszystkiego najlepszego, Sky.
Dziękuję. Sky, pośpiesz się, chodź, wiesz dlaczego. Tak, już idę. O, kochani, ale nawet nie zaśpiewaliśmy dla ciebie. Ach, mamo, nie musicie śpiewać. W moim wieku już nie trzeba. W końcu mam 9 lat. O, szkoda, że nie możemy śpiewać. No dobrze, jak sobie tak tego życzycie. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. A kto Sky? A, ale Sky, ty zaśpiewałaś sama dla siebie. A dlaczego nie? To przecież moje urodziny. Zaśpiewajcie może jakąś Sister Magic piosenkę. No, jeżeli cierpisz i jesteś smutna, jesteśmy tu dla siebie. Gdy masz koszmary i drogę gubisz, jesteśmy tu dla siebie. Bo dla świata jesteśmy często za małe, ale twoje marzenia są wielkie i niech się spełnią, tego ci życzę.
Pa, przecież to takie ładne było. O tak. Sky, teraz ci pokażemy coś szczególnego w piwnicy. Co to będzie? O, co to jest? To są nasze moce. Co? O! Tak, zgadłaś. To są 4 żywioły i dzięki tobie możemy ich używać. Ekstra! Udało się, między nami panuje magia. Powtarzajcie za mną.
Cztery elementy panują nad światem.
4 elementy panują nad światem. Widziałyście to? O, tak, tak jak gdyby róża kompasu nasze moce wzmocniła. Marina, to wspaniale. Wypróbujmy to, ale chodźmy do innego pomieszczenia. Ta piwnica jest za mała. O, już nie mogę wytrzymać. Powiedziałabym, że najmłodsza zaczyna. Mhm, to sprawiedliwe, Marina. Sky, ty dalej jeszcze jesteś w piżamie. No dobrze, zaraz się przebiorę, ale dopiero po czarach, bo teraz jest moja kolejka. O, niemożliwe! O, udało ci się. Czy moja moc jest teraz taka silna? Teraz ja szczęście spróbuję. O, tyle kwiatów? Nigdy ci się tyle nie udało. Cieszę się, że moja moc jest jeszcze silniejsza. Dziękuję, Flora. Proszę. A teraz ja spróbuję. Marina, zrób coś. Pośpiesz się. Trochę dużo tej wody, ale się przynajmniej przydała. Nasze moce stały się bardziej silne. Musimy o nich na chwilę zapomnieć. Chodźmy na występ. Występ! Totalnie zapomniałam. Pośpieszmy się. To przez te czary. Zdążymy. Musimy zdążyć. Ale Sky, w tej chwili się przebierz, bo naprawdę nie zdążymy. No dobrze, już dobrze. Pośpiesz się, okej? Wiecie co, muszę wam coś powiedzieć. O, co kochanie? Jednak nic. Flame, Marina i Flora czekają. Dobrze, zawiozę was autem. Dziękuję. Dzisiaj są twoje urodziny.
Dobrze, mamo, no to ci powiem. Ona umie liczyć do miliona. Ej, właśnie, to chciałam powiedzieć. Super, ale jedźmy już. Hej, System Magic da rady. Właśnie, to jest dobre nastawienie. Hej, dajmy z siebie wszystko. Tak, musimy. Czas, żeby na scenę wyjść. No to chodźmy. Zapraszam, System Magic was wita. Jeżeli cierpisz, jesteś smutna, jesteśmy tylko dla siebie. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Bo sami jesteśmy zbyt mali. Przyjaźń to roślinka mała i bez opieki niestety nie działa. Teraz dowiecie się, czy przechodzicie do finału. A więc System Magic.